Witam w kolejnym odcinku newsowym, a już dzisiaj z mody na sukces do roli Supermana, pierwsze ofiary strajku scenarzystów, nowy serial w świecie Gry o Tron, Spider-Man cztery i wiele więcej. Tak też zapraszam do oglądania. Pojawiają się powoli informacje o następstwach strajku amerykańskich scenarzystów, który rozpoczął się z początkiem maja. Mowa tutaj konkretnie o serialu Blade Runner dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, który powstaje dla serwisu Prime Video. No i właśnie, powstaje, czy aby na pewno? Co prawda Amazon jeszcze nie wypowiedział się w tym temacie, ale irlandzkie media, irlandzkie, bo to właśnie tam kręcone miały być zdjęcia, donoszą, że początek prac i wejście ekipy na plan zdjęciowy nie będzie miało miejsca zgodnie z wyznaczonym terminem. Ma to związek właśnie ze wspomnianym strajkiem, który zaczyna zbierać pierwsze żniwa. Co jednak dobija jeszcze bardziej, to fakt, że według tych samych źródeł opóźnienie w ramach tego serialu może sięgnąć nawet roku. Zakładając oczywiście, że w niedalekiej przyszłości strajk dobiegnie końca, co wcale nie jest takie pewne. No nic, pozostaje tylko trzymać kciuki, żeby serial w ogóle powstał. Ród Smoka mierzy się z podobnymi problemami co Blade Runner i premiera drugiego sezonu prawdopodobnie zostanie przesunięta. Dostaliśmy jednak nieco więcej informacji na temat kolejnego spin-offu Gry o Tron. Knight of the Seven Kingdoms The Hedge Knight ma opowiadać historię Sir Duncana i jego giermka Aegona Targaryena. Szefowa jednego z działów H B O ogłosiła niedawno, że serial ten nie będzie produkowany z takim rozmachem jak Gra o Tron czy Ród Smoka. Będzie to skromniejsza historia, która póki co w planach ma zaledwie trzy sezony. Fabuła bazować będzie na trzech opowiadaniach George'a R R Martina, który swojego czasu był totalnym przeciwnikiem powstania takiego serialu. No cóż, jak widać, odpowiednie zadośćuczynienie w postaci pokaźnych umów musiało zmienić jego nastawienie. Do tego stopnia, że został on scenarzystą i producentem wykonawczym tego właśnie serialu. Przed premierą Johna Wicka cztery reżyser Chad Stahelski stwierdził, że kontynuacja jest możliwa, ale na razie dają odpocząć serii. Jak się okazuje, odpoczynek ten nie trwał zbyt długo, bo otrzymaliśmy już oficjalne potwierdzenie, że piąta część serii powstanie. Poinformował o tym sam szef studia Lionsgate, który miał spotkanie z akcjonariuszami. Czwarta część zarobiła swoje i spotkała się z naprawdę pozytywnym odzewem, tak też zabrakło jakichkolwiek głosów, które byłyby za zakończeniem przygody skórą znoszącą obecnie złote jaja dla studia. Wczoraj miałem okazję być także na przedpremierze filmu The Flash, co mogliście już widzieć na Instagramie.
A jeżeli nie, to zachęcam do obserwowania i nadrobienia zaległości. Dzisiaj natomiast zeszło już embargo na recenzję, także powiem kilka słów również od siebie. Tak też jak wypadł The Flash? Powiem tak, nie było źle. Mam nieco zaburzoną perspektywę, bo ostatnio byłem na Strażnikach Galaktyki trzy, a w niedzielę na Spider-Man Across the Spider-Verse i oba lądują na pewno w topce filmów superbohaterskich, gdzie zresztą umieściłbym także najnowszego Batmana czy Jokera od D C. Czy Flasha również bym tam umieścił? Raczej nie, jednak nadal uważam, że film jest wart zobaczenia na dużym ekranie. Akcja z kilkoma momentami na złapanie oddechu pędzi od pierwszych minut i nawet spora część żartów umieszczonych w filmie siadła i była śmieszna. A, no i film trzeba też docenić za kilka ciekawych cameo, ale jakich, tego wam już nie zdradzę. Tak też pomijając odbiegające od normy efekty specjalne, nieco niewykorzystany potencjał multiversum i sporo kontrowersji, które ciągnęły się za głównym bohaterem, a raczej aktorem, jest to film nie z tej najgorszej, nie z tej najlepszej, ale ze średniej superbohaterskiej półki. Będziecie szli do kina? Dajcie znać w komentarzach. Jack Quaid, znany głównie z The Boys, ale także z serii Krzyk czy serialu Vinyl, trafił do obsady nowego horroru science fiction. Będzie to nowy projekt twórców zeszłorocznego, dobrze przyjętego horroru Barbarzyńcy. Film będzie reżyserskim debiutem Drew Hancocka, także zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. A mam nadzieję, że dobrze, bo horror science fiction brzmi nieźle, no i myślę, że Jack nadaje się do takich klimatów idealnie. Swoją drogą ciekawostka, bo być może tak jak ja nie wiedzieliście, Jack Quaid to syn, uwaga, Meg Ryan. Powstaje aktorska wersja animacji Jak wytresować smoka i otrzymaliśmy pierwsze informacje o obsadzie. W głównych rolach zobaczymy Masona Thamesa, znanego z filmu Czarny Telefon, i Nico Parker, znaną z The Last of Us. Prace na planie mają rozpocząć się już latem, a autorem scenariusza i reżyserem jest Dean DeBlois, który nakręcił już trzy części animowanego oryginału. A co z datą premiery? Póki co zaplanowana jest na czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czekacie? Uniwersum Szybkich i Wściekłych zaczyna powoli przypominać obecne zawirowania w studiu D C. Najpierw The Rock pojawił się w serii, później jednak pokłócił się z Vinem Dieslem i otrzymał własny spin-off w postaci filmu Hobbs and Shaw. Nastąpił wtedy mały zgrzyt między twórcami, ale główna seria trwała dalej. W międzyczasie The Rock stwierdził, że nigdy nie pojawi się już w Szybkich i Wściekłych aż do dnia dzisiejszego. Kiedy to okazało się, że jednak się pojawi. I to nie w ramach kontynuacji serii Hobbs and Shaw, nie w ramach kontynuacji głównej serii, a w ramach e, Powiedzmy, że będzie to taka część dziesięć i pół oddzielająca część dziesiątą i jedenastą. W obsadzie znajdzie się The Rock i część znana z poprzednich części cyklu, jednak bez Vina Diesla, który natomiast został producentem filmu z The Rockiem. Także mamy tutaj istną modę na sukces. W planach jest także część jedenasta i dwunasta, które tak naprawdę będą częścią drugą i trzecią części dziesiątej rozdzielonej na trylogię. No, także ten. Wygląda na to, że z serią będziemy żegnać się dłużej niż miała w ogóle okazję istnieć od samego początku. A skoro jesteśmy przy modzie na sukces, być może jeden z aktorów, który tam występuje, będzie miał okazję wcielić się w Supermana. Mowa tutaj konkretnie o Piersonie Fode, który jest zainteresowany odegraniem roli Człowieka ze Stali. Podobno nawet z własnej inicjatywy wysłał do studia Warner Brothers Swoją taśmę castingową, która to zawierała również nagrania z jego dzieciństwa, które spędził na farmie w miasteczku Moses Lake w stanie Waszyngton, co miało przybliżyć jego osobę do postaci Clarka Kenta. Co więcej, podobno Jamesowi Gunnowi, czyli reżyserowi tego projektu, to nagranie się spodobało. Póki co jednak nie wiemy nic więcej w tym temacie, poza tym, że pula aktorów, którzy krążą wokół roli Supermana, rośnie z tygodnia na tydzień. Kilka dni temu odbyła się uroczysta premiera filmu Spider-Man Across the Spider-Verse. W trakcie wydarzenia producentka Amy Pascal zdradziła kilka szczegółów w temacie przyszłości Spidermana. Z jej wypowiedzi wynikało jedno, zobaczymy jeszcze całą masę produkcji w tym temacie. I to nie licząc nadchodzącej trzeciej części animacji w przyszłym roku. Bo jak się okazuje, zobaczymy aktorski film o przygodach Milesa Moralesa oraz spin-off ze Spider-Woman, nad którym już trwają prace. Dodatkowo potwierdzona została czwarta część przygód Toma Hollanda i Zendai w serii, która obecnie trafia do kin raz na kilka lat. Jednak niestety prawdopodobnie i tutaj wkradną się opóźnienia przez wspomniany wcześniej strajk. I na dzisiaj to już wszystko. Pamiętajcie o zostawieniu po sobie komentarza, oceny i subskrypcji. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach na kanale. Prawdopodobnie.